Moi mili, chciałbym się w tym filmie z wami podzielić moimi doświadczeniami z Niemiec podczas moich podróży poprzez Niemcy. Jak widać, w Polsce mówi się dużo, że w Polsce jest dużo wandalizmu, że w Polsce jest dużo brudu, że jest dużo śmieci. Zarówno znam Polaków, którzy tak mówią, jak i Niemców i innych krajów, obcokrajowców. Lecz jak widać, na peronach w Niemczech nie jest wcale lepiej. Widać, że Niemcy nie mają zadbanych peronów pociągowych, że jest tam straszny syf, piła, kiła i mogiła. Okna są brudne w budynkach przy peronach. Podłogi są zawalone petami z papierosów, puszki zgniecione również znajdują się na podłogach. Generalnie nie jest tam czysto, powietrze jest bardzo nieprzyjemne, jest pewien brzydki smród, można by to tak ująć. Nie wiadomo, czy ktoś tam czasem nie naszczał, czy coś. Nawet na jakichś powierzchniach, które nie są podłogą, widać, że są kapsle i papierki, jakieś papierosy podkładane. Bardzo, bardzo, bardzo tam jest nieczysto. No generalnie widać, że Niemcy, zwłaszcza w Baden-Württembergii, mają niezadbane ten perony. Jak nawet w ogóle widać, to tam rowery ktoś rzucił za szyny, jakieś zepsute rowery. Ten jeden tam nawet wyglądał w miarę, że można byłoby go używać. A i teraz jeszcze najlepsze alkohol. Po prostu, co prawda już prawie całkowicie wypita, ale niemniej jednak ten puszka alkoholu tam jest, której jeszcze było coś, czym mogłyby się zatruć dzieci. Wstyd, wstyd, jak tak można, tak wielki kraj, a taki wielki syf mają. No, wstyd. Niestety.